Proszę Państwa, w dzisiejszym programie gościmy panią Aleksandrę Kisielewicz, właścicielkę agencji Hamptons Employment Agency z Long Island, którą już kiedyś gościliśmy w naszym programie. Witamy panią.
Dobry wieczór Państwu.
Pani agencja pośredniczy w szukaniu i znajdywaniu prac domowych, czyli może to być kucharz prywatny, może to być niania, może być to pomoc domowa, szofer i wszystkie takie, które związane są na przykład z mieszkaniem na rezydencji, opiekowaniem się. W momencie, gdy przychodzi do Pani kandydat szukający pracy, przegląda Pani jego CV. To jest taka wizytówka kandydata, bardzo ważny dokument.
Czyli resume po amerykańsku.
Dokładnie.
Jak ten dokument, jak to CV powinno wyglądać, z czego się powinno składać i jakie elementy powinno zawierać?
Powinno być szczególnie przejrzyste, czyste i zorganizowane. Nie powinno być dramatu na CV, żeby po prostu mógł spokojnie pracodawca przeczytać.
Żeby nie spędzał za dużo czasu szukając
Dokładnie.
Krótko, jedna strona czy dwie strony?
wiadomości, tylko
<clears throat> Powinno być jedna strona. Powinno być zgrabnie zrobione jedna strona zorganizowanego resume. Powinniśmy u góry resume zrobić adres danej osoby, imię i nazwisko, numer telefonu, e-mail kontaktowy. Poniżej powinniśmy podać, gdzie ta osoba pracowała wcześniej, na jakie stanowisko się ubiega i co jest bardzo ważne, powinniśmy chronologicznie ułożyć poprzednich pracodawców. Dałabym punkt na to, żeby po prostu zwrócić uwagę od miesiąca i roku do miesiąca i roku, w którym pracowaliśmy. Więc ten okres kilku lat, miesięcy.
musimy wymienić, co tam robiliśmy, czym się zajmowaliśmy.
Dokładnie, jakie były nasze obowiązki u danego pracodawcy, bo każdy pracodawca wymaga czego innego, a
A co z wykształceniem? Jeżeli ktoś na przykład skończył wyższe studia i się boi, że będzie zbyt przekwalifikowany na dane stanowiska, chce szukać pracy jako pracownik na rezydencji.
moim zdaniem to jest w zależności, ja uważam, że powinno być zawsze uwidocznione również edukacja, czy to jest z Polski, czy tutaj, jakie studia, czy szkoły się skończyło, na jakim kierunku, ale tak gdybyśmy wzięli pod uwagę na przykład nianię i skończyła psychologię z Polski, myślę, że to jest plus dla niej. Będzie wiedziała, w jaki sposób tym dzieckiem się zająć. A może nie psychologicznie, ale po prostu będzie miała bardziej podejście.
Lepsze podejście, będzie wiedziała, jak się zajmować takim dzieckiem.
Dokładnie. Dokładnie, dokładnie.
Istnieje pogląd wśród ludzi starających się o pracę, nie mających za wiele doświadczenia w tym, że trzeba na takim CV się wychwalić i powiedzieć, co to się nie potrafi robić, ale można wpaść w pułapkę tutaj, prawda, jak się za dużo nieprawdziwych rzeczy włoży.
Dokładnie. <laughs> Powinno się mówić prawdę. Powinno się mówić to, co faktycznie potrafimy, co jest naszym punktem głównym, na przykład co potrafimy najlepiej.
Nie powinniśmy pisać tego, czego nie potrafimy, ponieważ prędzej czy później pracodawca to wychwyci. Poza tym ja jako agencja też robię interview przed wysłaniem pracownika do pracy i ja po zakończeniu interview dzwonię do pracodawców ubiegłych i sprawdzam.
No właśnie,
Sprawdzam te osoby, czy faktycznie to jest prawda, że pracowali tyle.
czy na CV powinniśmy podać dokładne namiary naszego pracodawcy poprzedniego, czy pani się o to pyta, czy w zależności od tego, czy zapyta się o to nasz przyszły pracodawca, podajemy te kontakty?
Przepraszam. Na resume, czyli na CV, powinniśmy podać pracodawcę imię, nazwisko, miasto, w którym pracowaliśmy, bo tak jak wiemy, pracodawca ma nie tylko jeden dom, ma kilka domów, więc powinniśmy podkreślić, w których miastach ewentualnie, czy to była na przykład Floryda, Nowy Jork, Manhattan, Long Island. To są takie właśnie detale, które są ważne i powinniśmy podać nazwisko, miasto, od kiedy do kiedy się pracowało u tego pracodawcy. Możemy również podać numer telefonu. Na resume nie jest to aż tak ważne, ale ja o to pytam u mnie w mojej aplikacji, musi być wypełnione, ponieważ ja muszę sprawdzić tą osobę, która się ubiega i referencje tej osoby
Referencje są ważne.
Czy jest zwyczaj przynoszenia referencji na piśmie, starając się na przykład o pracę niani czy pomocy domowej, czy to się wszystko załatwia telefonicznie z byłym pracodawcą?
dokładnie, czy często osoby przynoszą. Jest to mile widziane i to jest plus, bo uważam, że czym więcej takich nawet pisemnych jest, lepiej, ale nie jest to konieczne, ponieważ tak czy siak ja do tej osoby zadzwonię, ja porozmawiam i ja też widzę, czy ta osoba mówi prawdę i wtedy to po moim interwiu, czy faktycznie ta osoba, która ubiega się o pracę, pracowała tam, czy była dobrą osobą i solidną, rzetelną.
Nie jest to konieczne. Tak? Dobrym pracownikiem, tak.
Dokładnie.
Jak się ubieramy na interview? Czy jeżeli będę się starał o pracę szofera, na przykład muszę przyjść w marynarce, w krawacie, czy mogę przyjść, jak mówią Amerykanie, casual, prawda, w jeansach?
I jak to jest z nianią? Czy niania musi się ubrać na przykład w garsonkę?
To są dwa różne pytania, więc odpowiem po kolei, ponieważ w zależności od pracy, na którą się ubiegamy, jest inny kod ubierania się.
No właśnie.
Więc jeżeli, tak jak pan spytał, szofer powinien przyjść w garniturze, w krawacie, ponieważ to będzie jego jakby wizytówką i na takim stanowisku on będzie pracował. On będzie pracował praktycznie codziennie w garniturze, wożąc osoby, czy to na Manhattanie, czy to na Long Island, czy to w innych stanach tu dookoła. Będzie woził osoby do pracy i on musi reprezentować siebie i osobę, którą wozi godnie. Niania powinna ubrać się Schludnie, elegancko. Ja zazwyczaj wysyłam osoby i zawsze proszę, żeby były to khaki lub takie brązowe, jasno-beżowe spodnie i biała podkoszulka polo.
Beżowe takie.
To jest najprościej, elegancko.
Mhm.
To jest zazwyczaj...
Bo jakaś sukienka strojna nie byłaby na miejscu.
Nie, oczywiście, że nie. Czy miałam sytuację, że były osoby w szpilkach, na przykład ubiegające się o pomoc domową, więc to raczej skreśla tą osobę automatycznie, że nie dostanie pracy, jeżeli pracodawca zobaczy taką osobę ubraną.
Mhm.
Ale niania czy pomoc domowa, zazwyczaj proszę ich biała podkoszulka, beżowe spodnie.
Czyli schludnie, nie krzycząco, nie bardzo kolorowo.
To jest zazwyczaj tak, lub czarne spodnie i biała polo, ponieważ to jest strój szczególnie na rezydencję u nas na Long Island, czy to na Manhattanie.
Mhm. Mhm. Idziemy na interview.
Czy są... No właśnie.
Jak się zachować na interview? Czego nie robić absolutnie, czego nie mówić, a jak się zachowywać?
Nie powinniśmy być w jakiś sposób przekrzykiwać czy opowiadać jakiś. Staramy się odpowiedzieć na pytanie, jakie oni nam zadali i odpowiadać powoli, nie, może nie głośno, ale tak, żeby nas zrozumieli, bo oczywiście jeżeli my Polacy idziemy, to jest to dla nas drugi język, żeby nas zrozumieli, bo wtedy to jest też plus, że staramy się elegancko, schludnie odpowiadać na każde pytanie, które zostanie zadane.
Mhm.
Jakich pytań się należy bać na takim interwiu?
Mhm.
Czy są jakieś takie pytania, które są minami, na których można po prostu pogrzebać swoje szanse na zatrudnienie?
Czy szczególnie przygotować do nich na przykład?
Nie ma takich, mi się wydaje. To zależy, jeżeli będziemy odpowiadać prawdę, tak jak się faktycznie było, pracowało parę lat u wcześniejszych pracodawców i odpowiadamy tak, jak było, to jeżeli zaczynamy kłamać, to jest inna sytuacja, bo wtedy faktycznie wejdziemy na tą minę, gdzie nie wiemy nawet później, w którą stronę iść. Ale jeżeli mówimy o...
Klasyczne pytanie pracodawcy o twoje, jakie są twoje słabe strony?
No właśnie, to jest pytanie,
To jest takie...
Ja też to zadaję pytanie na moim interwiu, jakie są twoje słabe strony.
którego się wszyscy boją. O, proszę.
Często osoby mówią, że nie mają. Czasami mówią, ale powinniśmy tak odpowiedzieć, żeby po prostu nasze słabe strony były jednak tymi lepszymi, pozytywnie dać to tak.
Pozytywnymi w oczach pracodawcy.
Jestem pracoholikiem na przykład.
<laughs> Dokładnie.
Serdecznie dziękujemy Pani za udział w programie i opowiedzenie nam o tych niezwykle ważnych sprawach
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
przy ubieganiu się o pracę.